Dzień dobry. Dziś na tapet weźmiemy domy pasywne. Dlaczego to jest dobre rozwiązanie? Dlaczego się opłaca? I czy musi być kontrowersyjnie drogo? Zapraszam. Zatem na start mała definicja. Czym jest dom pasywny? Jest budynkiem o ekstremalnie niskim zapotrzebowaniu na energię. Według przepisów jest to piętnaście kilowatów na metr kwadrat na cały rok. I źródła ciepła w takim budynku powinny być wykorzystywane głównie pasywne, czyli mieszkańcy, urządzenia elektryczne, ciepło słoneczne oraz odzysk energii z wentylacji. Dla ułatwienia opowiem trochę na własnym przykładzie. Wybudowaliśmy budynek mieszkalny w dwa tysiące dwunastym roku, oddany do użytkowania, budowany przez dwa lata. W tamtym czasie do zakończenia budowy należało dostarczyć coś takiego jak charakterystyka energetyczna budynku. Należało to bezwzględnie wykonać. Zależało mi na tym, aby zostało to wykonane rzetelnie i uczciwie. Okazało się, że można uzyskać dom pasywny zupełnie tradycyjnymi metodami. Wprawdzie mój budynek mieści się ledwo w tą definicję, gdyż faktycznie jest to piętnaście kilowatów na metr kwadrat na rok. Niemniej osiągnięte zostało to zupełnie tradycyjnymi metodami. A jak? Nawet dzisiaj, gdy jestem pytany przez naszych klientów, jaki dom posiadamy, jak jest wybudowany i w jakiej technologii, w co jest wyposażony, budzi to pewne zdumienie. Otóż budynek, aby stał się budynkiem pasywnym, został wyposażony w pompę ciepła, wentylację mechaniczną z rekuperacją, zostało założone ocieplenie o grubości dwudziestu paru centymetrów i budynek został wyposażony w najlepsze na tamten czas okna oraz tak zwany ciepły montaż. Mogę dodać, że w tamtym czasie, gdy był wykonywany ciepły montaż, to część firm nawet nie wiedziała, czym ono jest. Te rozwiązania pozwoliły nam uzyskać tak dobry wynik. W tamtym czasie warto dodać, że tradycją było zakładanie ocieplenia o grubości dwunastu do piętnastu centymetrów maksymalnie, ocieplenia pod posadzką na poziomie pięciu do dziesięciu centymetrów maksymalnie, a wykonanie izolacji na poddaszu to było osiemnaście centymetrów wełny mineralnej. Te wszystkie elementy w moim budynku zostały znacznie pogrubione. W dachu jest prawie trzydzieści centymetrów wełny. Na ścianach jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów styropianu. W posadzce jest dwadzieścia centymetrów styropianu. Aby ograniczyć ucieczkę ciepła, dodatkowo zastosowaliśmy wentylację mechaniczną, tak zwaną rekuperację z odzyskiem ciepła. Odzysk ciepła w takiej instalacji wynosi nawet do siedemdziesięciu procent, co pozwala jednocześnie wentylować budynek, posiadać dobry mikroklimat oraz oszczędzać pieniądze. Kolejną instalacją, która przybliżyła nas do świetnego wyniku, jest instalacja fotowoltaiczna.
Wprawdzie zakładana troszkę później, natomiast dom już w tamtym momencie był przygotowany do jego użytkowania na instalacji fotowoltaicznej. Bardzo często na YouTubie można usłyszeć, że dom pasywny można osiągnąć tylko za pomocą zbitej bryły, odpowiedniego ukierunkowania na świat, płyty fundamentowej czy ogólnie prostego kubika. I oczywiście, częściowo jest to prawda, ponieważ bardzo mocno pozwala nam na oszczędność energii oraz na pozyskanie tej energii z zewnątrz. Ale nie jest to jedyna filozofia, która musi Wam przyświecać w momencie, kiedy chcecie mieć oszczędny budynek. Zatem prawda jest zupełnie inna. Budynek można wybudować metodą nawet tradycyjną, spowodować, że będzie bardzo energooszczędny, niedużymi nakładami finansowymi. Dotyczy to także innych budynków, budynków biurowych czy hal magazynowych. Dzisiaj bardzo zachęcam klientów, aby nie, za, nie oszczędzali na przykład na halach magazynowych. Różnica między założeniem płyty, która ma szesnaście centymetrów, a płyty, która ma dwadzieścia centymetrów, jest niewielka. Natomiast w przyszłości jej docieplenie będzie co najmniej bardzo trudne, natomiast pozyskana energia w przyszłości do zużycia budynku będzie znacznie niższa i bardzo szybko ten efekt się nam zwróci. Jeśli macie dodatkowe pytania w tej kwestii, zostawcie je na dole jako komentarz, zasubskrybujcie nasz kanał, a jeżeli potrzebujecie pomocy w jakimś specyficznym przypadku, zachęcam do kontaktu z naszą firmą. Do zobaczenia.